Dzień dobry, a może hej? Zaskoczeni? Ja trochę też, ale uznałem, że temat wydaje się być istotny, więc trzeba się pojawić i go omówić. Więc krótko. Nie będzie podatku od samochodów spalinowych. Tych zabytkowych i tych prosto z salonu. Tych z silnikiem 6.9 V12 sprowadzonych ze Stanów, jak i z tych z Niemiec 0,7 litra. A gdyby chcieć rozwinąć jednak temat, proszę bardzo. Bo trzeba pamiętać, że podatek od samochodów spalinowych jest krokiem milowym w wypłacie środków z kpo. Więc co się stało? Można by powiedzieć dużo i jeszcze więcej. Wskazać winnych temu stanu rzeczy, wskazać bohaterów, zwłaszcza tych negatywnych oraz ewentualnie pozytywnych. No i im podziękować. Przypomniała mi się teraz scena z książki albo też filmu Ogniem i Mieczem, gdzie Jeremi Michał Korybut Wiśniowiecki herbu Korybut, książę na Wiśniowcu, Łubniach i Chorylu. Tak, dziękował chłopom w jeden sposób. W jaki? Wróćcie do książki. My możemy podziękować w bardziej cywilizowany, w trakcie najbliższych wyborów. Dobra, bo totalnie za dużo polityki się pojawiło, a przecież dzisiaj startujemy największe i najostrzejsze święto w Polsce. Wielkie grillowanie zwane majówką. A, bo zapomniałem. Polscy politycy zamiast podatku wynegocjowali dopłaty, tak. Co prawda do samochodów elektrycznych, no ale zawsze coś. Coś nam dadzą, a nie zabiorą. W tym miejscu należałoby się jeszcze trochę pośmiać z kogoś, no bo czemu nie? W końcu mamy wolne, czas relaksu, a w ogóle to śmiech to zdrowie. Ale nie będę wyśmiewał nikogo z imienia, a powiem tylko tyle. Pamiętacie te bzdurne kalkulatory, w których można było policzyć rzekomy podatek od samochodu? W których wartość podatku niejednokrotnie przewyższała wartość samochodów? No, to można je już włożyć między bajki. To jakaś może puenta na koniec? Nie, dowcip będzie. Wchodzi zając do restauracji i taki trochę wściekły mówi: kto pomalował mój samochód na czerwono? Wstaje wielki, ogromny niedźwiedź i mówi: ja. A co? A, chciałem tylko zapytać, kiedy wyschnie. Słabe wiem, ale za te pieniądze lepiej nie będzie. Na razie.